Ciemno jest? Jesteśmy w Copacabanie, nad jeziorem Titicaca, największym żeglownym jeziorze w Boliwii, na granicy peruwiańsko-boliwijskiej. Trafiliśmy akurat na święto Virgen de Copacabana, Matki Boskiej z Copacabany, co połączone jest oczywiście z takim jak świętem Pachamamy, czyli Matki Ziemi. I Boliwijczycy i Peruwiańczycy, którzy tutaj przyjeżdżają, bo Matka Boska z Copacabany jest tylko jedna, przyjeżdżają tutaj nad Lago Titicaca, by złożyć ofiarę, by poprosić o szczęście, by poprosić o zdrowie, abundancję, <laughs> obfitość. I jest to bardzo ciekawe święto, które trwa kilka dni na początku sierpnia. Droga na Kalwarię jest dosyć wyczerpująca, dopiero jesteśmy w 1/3, ale wszystko co najlepsze przed nami.
Ta kolejka, która tutaj stoi, wszyscy po to, żeby złożyć ofiarę osobiście Virgen de Copacabana, matce z Copacabany. Wchodzą przez Kalwarię. Ogromne schody kamienne, góra wielka, 1500-2000 metrów trzeba włazić, wspinać się po ciężkich, trudnych schodach. To nie są schody, tylko z kamieni, skał poukładane różne takie stopnie, powiedzmy.
No dobra, wdrapaliśmy się na górę w Copacabanie. Tam wszystko na dole. Ledwo żyje. Też chyba ledwo żyje. Nie, ledwo żyje. Akurat świętuję jakiejś tej, znaczy nie jakiejś, ale Matki Boskiej tutejszej, patronki i ludzi tyle, że szok. Pają, piją piwo, robią różnego różne rzeczy. Tu pan z nami też próbuje porozmawiać trochę. Nie jest najgorzej. Tylko oddechu nie można złapać, bo chyba jest 3900. Wciąż święto.
Czyli tak, kupujesz sobie kupujesz taką miniaturkę czegokolwiek, samochodu, możesz motora kupić, możesz kupić lalkę oczywiście nie chodzi o to.
Tak, pieniędzy, samochodu, motor, helikopter jak chcesz. Jak nie możesz się doczekać, to dziecko.
Tak. Tutaj kupujesz różne ryże, chyba abundancja, żeby było ci dużo tego.
Ryż do szczęścia.
Malutkie buteleczki. Połóż palec, żeby było widać, że to maleńkie wszystko.
O, takie tu. O, i tu. O, taka skrzyneczka Coca-Coli albo Fanty.
Taka Coca-Cola albo Fanta. Albo kupujesz, co to jest? Taki kuferek abundancji, kuferek obfitości.
Kuferek wszystkiego. Różności, różnorodności.
O, albo taka, o, że masz taką masz piękną haciendę, nie?
Tego nie będzie nigdzie oficjalnie. Jakżem tu się wdrapał straszliwie wysoko.
Na Kalwarię. Tam z tej plaży właziliśmy po takich wielkich kamlotach.
Na Kalwarię. No dobrze, ale teraz tutaj pełno ludzi. O. I tam wszyscy z tyłu składają świeczuszki.
Po prostu super klimat. Super, bo po prostu Peruwiańczycy, Boliwijczycy składają w ofierze wszystko Bacia Mamie i robią wszystko, co mogą, żeby uszczęśliwić się.
Ale już bez religijnych tu aluzji, animozji. Chciałem je użyć, widziałem w kamerze w obiektywie. Na razie. Pozdrawiamy z Copacabany. Trzeba okadzić każdy element. Gaźnik, się modlili o to, żeby bateria długo chodziła, gaźnik, pompa wtryskowa i wszystkie inne koła. I jest szansa, że nie trzeba potem naprawiać tego.
Krzysztof się przymierza.
Można po prostu jeździć, jeździć. Tak jest w Peru. Można jeździć raz w roku, chrzcisz samochód, odprawiasz egzorcyzmy i potem już działa w kółko.
Perfekto. Perfekto. Musisz powiedzieć już.
Już.
Taki oto gość. Dziś znowu przyszedł do nas rano.
Gościu przyszedł. Piękny gościu, taki malutki, ale chce uciec. O. A my tu sobie leżymy. Leżymy, wstaliśmy właśnie i po co? Copacabana, czwarty dzień. Nie chce nam się wyjeżdżać.
Czwarty dzień.
Czwartą noc będziemy, czwarty dzień. Czwarty. O, idzie. Tam, o, łazi. Chodzi koło moich skarpetek. To jest bardzo znamienne. Dobrze. Także my tutaj pracujemy trochę. Piszemy. Odpoczywamy. Przyjechał drugi Defender. I jeszcze jeden samochód francuski. I trzeci. Trzech francuskich samochodów stoi.